Jechaliśmy przez bezdroża i utknęliśmy w strasznym lesie. Jak się okazało, był pełen potworów z 99 nocy. I mam plan. Musimy jak najszybciej złożyć samochód, inaczej jeleń albo sowa nas zniszczy. No cóż, czuję, że pachnie przygodą. Witam wszystkich, z wami Dia. I dzisiaj aparat będziemy testować. Aparat. Naprzód! A kto to tam za facet? Podwieziemy go! No to jazda! Opa, opa, cześć!
Cześć, dokąd jedziemy?
Tak, nie jestem stąd, jeżdżę tutaj dla zabawy. Widziałeś, jaki mam fajny sprzęt?
Miejski. No tak, niezły kabriolet. Podrzucisz mnie? Mieszkam tutaj niedaleko we wsi.
A dokąd ci tam?
No, widzisz znak wioska, Pierdiajewo, tam muszę się dostać.
Pierdiajewa?
Pierdiajewa, Pierdiajewa, całe życie tu mieszkam.
No tam ogólnie rzecz biorąc, tak?
Tak, prosto drogą, siadaj, siadaj.
Jedziemy.
O, rozmowa.
Dawaj. Super, nie ma problemu, zaraz podwiozę. Prosto, tak mówisz, tak?
Prosto, prosto.
No dobrze, jedziemy. Czyli całe życie mieszkałeś w Pierdiajewie?
Tak, całe życie w Pierdiajewie.
Słuchaj, może tutaj skrócimy, żeby nie jechać drogą.
Człowieku, co wyprawiasz?
On tutaj wszystko w porządku.
U nas nawet na traktorze się pchają.
Jedziemy, jedziemy.
Facet, stój, dokąd idziesz? Nie wchodź, daj kierownicę, to potwory, co robisz? Bestie patrzą. Stój, stój, stój! A co to za polowa kierownica? Stój, a strzelasz?
Czemu dotykałeś mojej kierownicy?
To ty jechałeś do przodu, poczekaj, jesteśmy w tym samym lesie, pełnym potworów, musimy stąd wyjeżdżać.
Uspokój się, ty wieśniaku, ja stąd już nigdzie nie jadę. Samochód nie odpala, nie uruchomisz go, zobacz, wszystkie części powypadały, poczekaj, stój. Co to jest? To są zaginione dzieci? Jesteśmy w tym samym lesie z Roblox, gdzie trzeba przetrwać 99 nocy w lesie. Kurczę, naprawdę tutaj mogą być potwory. Może być potwór, jeleń albo inne stwory.
Mówiłem ci, nie wiem, co to za Robloxy, ale tu są potwory. Zwierzęta nas pożrą. Uciekajmy stąd.
Musimy się pośpieszyć, ale żeby się stąd wydostać, musimy naprawić furę. Tak, krótko mówiąc, odpadł karburator, gelebuchter i powypadały kable. I co najważniejsze, pasek. Cholera. Spoko, wbiłem się w to drzewo, krótko mówiąc, po zderzeniu wszystkie części się rozleciały. Musimy je znaleźć, inaczej nie wyjedziemy z tego lasu. Chłopaki, pospieszmy się, bo inaczej będziemy musieli tu przetrwać. 99 nocy, cholera!
Poczekaj, jakie 99 nocy? Musimy iść, chodź szybko.
Nigdzie nie idę bez auta, nie martw się, słyszysz, wieśniaku, jak masz na imię?
Lioszka?
Lioszka, będzie dobrze. Zaraz znajdziemy części i uciekniemy stąd.
No wracajmy, wszyscy mi mówili.
Ty nie rozumiesz, jeśli to naprawdę jest las z 99 nocy i jest tu dużo potworów, takich jak jeleń, sowa i inne, to już jesteśmy w tym wszystkim. Jeśli pójdziemy pieszo, to po nas. Rozumiesz? Nasza jedyna szansa na przeżycie to zebrać części. Mówiłem, nie odleciały daleko.
Dobra, pomogę ci, żebyśmy szybciej się stąd wydostali.
No patrz, to jest karwakuktor, mówiłem ci? O, to on! Ta część się kręci, wytwarza iskrę i tam bla bla bla.
A ty na pewno znasz się na furach?
Wszyscy moi subskrybenci wiedzą. Przy okazji, jeśli lubicie Roblox, zasubskrybujcie i dajcie lajka.
Zbierzmy resztę i szybko stąd wyjdźmy.
Tak, wszystko się zgadza.
Poczekaj, a co tam jest? Spójrz, co to jest.
To sowa z 99 nocy.
Sowa, chodźmy stąd, chodź, chodźmy, chodźmy, chodźmy.
Dobrze, patrz, ustawimy to tutaj. Via, tam jest potwór, chodźmy szybciej. Jakie części? Trzeba to naprawić, do środka, do środka zamontowałem. Przeczekamy tutaj, aż sowa odejdzie. Wbiegaj, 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 zamykaj!
Sowa, ona idzie tutaj, ona naprawdę tu idzie, tam, ona tam, cholera, chowaj się, chowaj się!
Chyba przeszła Mila. To prawdziwa sowa z 99 nocy. Wszystko jak w Robloxie, tylko w prawdziwym życiu. Jaki Roblox? Grałem tylko w Minecrafta, jest dużo lepszy. Dlaczego uważasz, że Minecraft jest lepszy od Roblox? Niech widzowie napiszą w komentarzach, która gra jest lepsza. Wtedy zdecydujemy. Teraz cicho, cicho. Wygląda na to, że naprawdę musimy tu przetrwać. I mam plan. Naprawimy samochód i stąd wyjedziemy. To nasza jedyna szansa na ratunek.
Dobrze, zgadzam się, niech będzie, pomogę.
Niech będzie, jakbyś miał wybór, wieśniaku, Alosza. No dawaj, krótko mówiąc, musimy szukać części dalej. Wychodź, wychodź, szukaj, dawaj, musimy znaleźć części.
Via, a co z dziećmi? Będziemy szukać zaginionych?
O nich mówisz? Już ich znalazłem w poprzednim filmie, możecie zobaczyć według podpowiedzi. Nagraliśmy już 99 nocy w Robloxie, w prawdziwym życiu. Ale teraz musimy znaleźć części zamienne i naprawić samochód. Chodź, patrz, Wowa Dierewieński, musimy znaleźć tę właśnie część.
A czego dalej szukamy?
To jest reduktor, próżniowy reduktor. O, patrz, ha, ha, oto on. No właśnie, ciężki.
Via, Via, tam jest jeleń.
A, to jeleń z 99 nocy.
Via, Via, musimy uciekać, musimy uciekać. Chodź, chodź dalej, Via.
Słyszysz, to ciężkie. Odwróć jego uwagę. A. Dobra, pomogę temu Aloszce. A. No Aloszka, wstawaj, wstawaj, wstawaj. Stój, weź swój kapelusz i biegniemy. Tak, wstawaj, biegniemy, biegniemy. Dawaj, dawaj, Aloszka, biegniemy. Tam jest jeleń, jeleń, to naprawdę jeleń z 99 nocy. Biegniemy. Tamte krzaki, schowamy się w nich. Tak, tak, dawaj. Przebiegł obok. Świetnie, słyszysz, Lesza? Trzymaj, aha, a. Chodź, musimy wrócić do samochodu jak najszybciej. Chodź, chodź, zanim jeleń wróci. Cholera! Alosza, Alosza, ta część jest nam potrzebna. Trzeba ją naprawić. Chodźmy szybciej, oto nasz samochód. Teraz zamontujemy ten restrukturyzator. Przez ciebie jest brudno. Lesza, o kurczę, jak ja mam zamontować tę część szybciej? Dawaj, pomagaj, pomagaj. Aha, wszystko, chyba wszystko powinno działać. Dawaj, dawaj, zaraz ruszamy, ruszamy. No, brakuje części, brakuje, brakuje. Tak, trzeba jeszcze więcej części wywiesić. A co? Nie wiem. A jeszcze chodźmy do środka, pomyślimy, co jeszcze zrobić. Dawaj. Potwory mogą być wszędzie, więc na razie przeczekamy tutaj, przeczekamy tu. Tutaj w tym aucie jest w miarę bezpiecznie. Musimy szukać jeszcze części zamiennych, inaczej nie przetrwamy w tym lesie z potworami. Tak, jest ich jeszcze dużo. Może będziemy musieli spędzić tu aż 99 nocy, jeśli coś.
99 nocy.
Zobaczmy, jaką mamy broń, żeby w razie czego walczyć z potworami. To przecież mój samochód. Może tu być wiele przydatnych rzeczy.
Co tu jest?
O, była katana, sztylet. Na pewno będę mógł z tym walczyć z jeleniem.
No, do diabła, ojcze.
A ty masz jakąś broń?
Miałem, miałem, miałem. Łyżka!
No co ty, drewniana łyżka, jak zamierzasz nią walczyć z potworami?
A jak walnę tym kogoś w głowę tą łyżką, to straci przytomność.
Tak, jesteś tego pewien?
Mój ojciec w dzieciństwie bił mnie tą łyżką, bardzo bolało.
Dobrze, w takim razie ruszamy dalej na poszukiwanie innych części zamiennych. Nie mamy wyjścia, ale tym razem bądźmy ostrożni i unikajmy uwagi potworów. To przerażające, naprawdę. Miej się na baczności, Alosza, te potwory i wiele innych, na przykład wilki i inne bestie. One mogą być wszędzie, a my nie mamy ani światła, ani ogniska, więc mogą tu przyjść w każdej chwili. Przy okazji, jeśli znacie inne ciekawe fakty z 99 nocy, napiszcie w komentarzach. To jest najciekawsze oznaczę serduszkiem, a ty nawet w Roblox nie grałeś, kurczę. O, pasek. Rzeczywiście, na pewno mi się przyda. O, nieźle. Ostrożnie się wycofujemy, zakładamy pasek i ruszamy. Ruszamy. Łyżka zadziałała, spadamy, biegnij, Alosza, ostrożnie pasek trzymaj, zaraz go naciągnę. Udaje się? Tak, dawaj, super. Jeszcze jeden element i wyjeżdżamy. Chodź, przeczekajmy, przeczekajmy w ciężarówce, bo to niebezpieczne, a nuż sowa wróci. Słuchaj, nie jesteś taki zły, jak myślałem. Motyw z łyżką naprawdę zadziałał. Nigdy nie grałeś w 99 nocy? Nie, nie, grałem dużo, to mój ulubiony tryb. A tak przy okazji, napiszcie w komentarzach, jaki był wasz maksymalny rekord, ile nocy udało wam się przetrwać. Ale tylko szczerze, ja chyba przetrwałem gdzieś ze 120 nocy. A jak ty przetrwałeś bez jedzenia...
A jak ty przetrwałeś bez jedzenia?
Masz rację, aby walczyć z potworami jak jeleń czy sowa przez 99 nocy trzeba mieć jedzenie. Zawsze mam coś wyjątkowego. Teraz z tobą przetestujemy coś, chyba kazachski Big Bon.
A jesteś pewien, że to kazachski Big Bon?
Tak, nie wiem, jakiś, no może doshirak? Wiesz, zazwyczaj kiedy przetrwam, zawsze jem indywidualna racja żywnościowa, ale tym razem trafił mi się jakiś nietypowy. Napiszcie w komentarzach, czy to język chiński, czy koreański. No widzisz, jak tu będzie fajnie? Papryczki, bekon, kukurydza. Solidnie, powinno być nieźle. Tu nawet jest instrukcja. Serio, bekon się wsypuje, potem zalewa się wodą. Niesamowite, zaraz się połapiemy. Czy potrafisz czytać po baszkirsku lub tatarsku?
Po tatarsku czy jak?
No to czytaj, haj, a tu papryczka jakby... Kurczę, co, znowu ostre, czy co? Oho, niesamowite, patrz. Tu jest kilka takich przegródek. Schowałeś instrukcję? Mówiłem ci, żebyś się uczył. O, to właśnie lubię. Łyżkowidelec, fajne. Niesamowite. Jest tu tyle ciekawych rzeczy, chłopaki. Tutaj mamy ryż.
Tutaj, nie wiem, może jakieś przyprawy. Tutaj, sądząc po wszystkim, boczek. Nie pachnie, ale chyba tu jest. To wygląda na jakiś sos. Super. To jest oliwa. Od razu wszystko jasne. Trzeba zalać wodą tę rzecz, która będzie podgrzewać całość. Zrozumiałeś instrukcję?
Nie, co tu się zastanawiać? Wszystko przecież jest napisane. Bierz wodę, wszystko zalewaj.
Jest napisane sobie tylko zimna woda, czyli zimna woda. No dobra, ten podgrzewacz leży tutaj, to jego trzeba będzie użyć na końcu. Aha, tutaj nawet jest poziom, do którego trzeba nalać wodę. Patrz, bierzemy to tutaj, tutaj wsypujemy, krótko mówiąc, ryż. O, to będzie nasza podstawa. Boczek, zobaczymy, jak wygląda tatarski boczek. Naprawdę boczek. Chłopaki, myślałem, że to tylko na obrazkach, a to naprawdę wszystko. Chyba tak, a tutaj przecież wszystko było według numerów. No dobra, chociaż tutaj się za bardzo nie pomyliłem. O, 1, 2. O, kukurydza naprawdę, wszystko jak na obrazku. Patrz, naprawdę, serio, wszystko jak na obrazku. Ludzie, to jest niesamowite. O, jakaś breja jakby. Wiecie, kiedy chłopaki spuszczali mi zużyty olej z tej maszyny, to wyglądało mniej więcej tak samo. I trzeba to zalać wodą do tego poziomu. Patrz, teraz będziemy robić sztuczkę. Teraz to. Krótko mówiąc, chińska tandeta zamieni się w prawdziwy kociołek. Trochę wszystko pomieszałem, bekon trzeba było dodać na końcu. No dobra. Co jest? Nie działa? Włącz się. O, wchłania. Oj, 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 o, tak, to po prostu tutaj. Widzicie, jak to stwardniało? Zaraz się nagrzeje i będzie super. No więc, zamykasz. Tak bardzo chce mi się jeść, już nie mogę.
Jestem tak głodny, już nie wytrzymuję.
Tak, wszystko już chyba gotowe, nie jęcz. Dobra, chłopaki, patrzymy, otwieramy kociołek. O, niesamowite, gdzie się pchasz ze swoją łyżką? Ty też dotykałeś sowy, Halo. Kurczę, wyszło fajnie. Wymieszajmy całość, żeby był sos. Tutaj jest okrągła z salami, dodałem i boczek, ogólnie naprawdę z ryżem. Niesamowite. Dobra, nabieraj jeszcze swoją wiejską łyżką. No. Dziwne. Zwykle u Kazachów to wszystko jest ostre, a to w ogóle nie jest ostre. Niesamowite. To zwykły sos sojowy ogólnie. Dobra, zjedliśmy, ruszamy. Wychodź. Musimy szukać ostatniej części. Znajdziemy ją, naprawimy samochód i uciekniemy z tego lasu. Dawaj, Alosza, szukaj. Wydaje mi się, że poleciała gdzieś tam albo tam.
A jak ona wygląda? Ostatni element?
Nie, kawałek krzywego, zardzewiałego żelaza, jak zwykle. Jak one wyglądają? Nie widzę, ja też na razie nic nie mogę znaleźć.
Wiejski, słyszysz, patrz, znaleźliśmy ostatnią część, to ona. Tak, najważniejsza to karbuliaktor. Karbuliaktor, dokładnie. Zamontujemy go, odpalimy i pojedziemy. Patrz, jak to możliwe! Alosza, tutaj są od razu dwa potwory. Jeleń i sowa, co? Nie myślałem, że mogą być razem. Biegniemy, biegniemy! Oni nas doganiają. Słuchaj, wiejski, dokąd idziesz? Idź, odciągnij ich, idź, odciągnij i zabierz swoją czapkę. A ja zamontuję karbuliaktor. Aj, aj, na pęczek, zaraz, zaraz, zaraz.
A Via, proszę, ratuj! Zostało już tylko trochę, wytrzymaj, wiejski! Via, szybciej!
Wszystko gotowe, uruchamiamy silnik.
A, Via, jaki silnik, Via, boli. Zaraz cię uratuję. Mija, pomóż, boli, to już ich koniec. A Via, Via, pomóż, Via!
Tak, wiejski, trzymaj się, a chodź, póki są nieprzytomni, póki ten jeleń, cholera, swoją czapkę. Spadamy stąd. No dawaj, dawaj, nie ma czasu. Wsiadaj, no dawaj, wsiadaj, no pozwól mi za kierownicę. Ech, dobra, jedziemy stąd szybciej. Dawaj, dawaj, szybciej, dawaj, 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 dawaj. Wygląda na to, że dzisiaj do Pierdiajewa nie dojedziemy.
Ja gdziekolwiek, byle szybciej. A!
Wszystko w porządku? To moja baza. Tędy nie wyjdziesz, chodź tutaj dalej, uważaj na głowę, Leszek, dalej.
To był totalny koszmar, było tam tyle potworów, to było takie niebezpieczne. Mówiłem ci, żeby tam nie jechać.
Tak, nic strasznego, najważniejsze, że się wydostaliśmy i wszystko jest w porządku.
Jakie w porządku? Zobacz, co się stało z twoim samochodem.
A co w tym takiego? Wszystko w porządku. Naprawimy, to nie problem. Mnie?
Moja krowa czeka na mnie w Pierdiajewie na wsi. Jak mam tam teraz dotrzeć, skoro autobusy już nie kursują?
Autobusy? Mam ich pełno, możesz wziąć, który chcesz, ale potem odjadą. Mam też dużo samochodów, to wszystko moje. Krótko mówiąc, zostań u mnie do jutra. Popracujesz, a potem wyjedziesz. Chodź, chodź! Alosza, Antońcik, Antońcik, patrz, to jest Alosza. Ja go, krótko mówiąc, zgarnąłem z trasy. On jest ze wsi. Alosza, to jest Antońcik.
A po co on nam?
Nie wiem, on po prostu spóźnił się na autobus.
Brudny, śmierdzący, nie jest nam potrzebny w drużynie.
Nie, on jest odważny i ogarnięty. Zabił potwora łyżką.
Mam tam wyciek w zbiorniku. Znajdziesz, skąd cieknie?
No, w zasadzie mogę.
Zabieraj, krótko mówiąc, Alosze, idźcie, naprawiajcie zbiorniki, tam są przecieki, nieszczelności. Alosza, puść, chodź tutaj, zobacz tam, chodźmy, trzeba naprawić. Zobacz, widziałeś tam? To ja jak potrąciłem tego jelenia, potrąciłem jelenia.
Jakby w drzewo.
Tak, tak, nie, to był jeleń. Cóż, przyjaciele, wyszła nam wyjątkowa przygoda. Znaleźliśmy nowego przyjaciela. Odkryliśmy cały las potworów, gdzie teraz żyją różne stwory z 99 nocy. I wyszło świetnie. Przeżyliśmy dzięki temu samochodowi. Mam nadzieję, że on się naprawi, albo nie. W każdym razie wszystko zależy od was. Jeśli zbierzemy dużo wyświetleń, dużo lajków i oczywiście zasubskrybujecie, żeby otrzymywać więcej treści związanych z Robloxem w prawdziwym życiu, to na pewno będziemy kontynuować takie odcinki dla Was. A z Wami był Via. Widzimy się już wkrótce. Pa, pa, pa.